Chodzę, patrzę, jakieś ludzie. Dzień dobry, ja idę. Obejrzał się, ja patrzę, nieznajomy, to nie leśnictwo, to nie studenty.
Ja pani Janino zapytam, a pani ma tyle lat, a jest pani w takiej dobrej formie. Co pani ćwiczy? Ja jak to?
Ćwiczę, fizycznie wypracowana. Orała, siała, koniem trzymała, wszystko. To dla mnie mówią, ty nie chorujesz, do lekarzy nie chodzisz, pigułek nie pijesz, bo fizycznie wypracowana. I pracowałam na szpitalni 5 lat i pół na kolei. Oj, wszędzie jeździliśmy i w Warszawie mieszkała, też dzieci pilnowała, jak trzeba było zarobić grosz.
Bo dużo pani dzieci ma?
Nic, ja nikogo nie mam. Ja samotna.
A, samotna.
Została starą panną, bo miała o tyle wyboru, a nie wybrała. <laughs> Widzi pan?
Widzi pani, jak się wybiera za mocno? To...
Oj, to cuda, cuda.
<laughs> Kurde. To pani ten, no.
O. I teraz jak co to, oj, stękają, że chorują, że tego, wego. Trzeba pracować. My pracowali, nie oglądali się nikt, ale była wioska, niech pan, tylko nie ma tego człowieka, nie znam.
Trzeba pracować.
To on wychodził i słuchał. Wojsko kiedyś mieszkali tam, strażnica była nad torem brzeskim. O, i do nas ganiać, bo nie wolno było tylko do 21 czy coś, ja już nie pamiętam. Na tym końcu śpiewają ich, oni idą <laughs> ganiać. Tu środek śpiewa. Ten cicho, środek śpiewa, idą dalej.
Ale co śpiewają, jaką piosenkę?
No różne, takie rosyjskie wszystkie.
<laughs> A pani pamięta jakoś?
Oj, i tego, idą tu śpiewać, tu idą śpiewać. My śpiewamy, oni tu ganiają, tamten koniec zaczyna i całą noc przechodzą chłopcy. Oj, wesoło było. I wojsko, to była świetlica, teraz później rozebrali ją. To tu zabawa była, co soboty. Muzykanty, a było ciężko, muzykantom wynająć ciężko. On mówi, u mnie ziemniaki tam posadzone, dziewczyny, wykopacie? Wykopamy. Poszli, wykopali mu ziemniaki, wie pan? On nam całą noc gra. O, a teraz by nigdy dzieci, te młodzież, ja nie wiem, jaka młodzież, ja się dziwię.
Pani Janino, a co by pani przekazała dla młodych tych ludzi? Co?
Oni koleżanki nie mają, tylko kolegi. Oni nie mogą chodzić tak jak... Nie rozumiem ja nic. Jak popatrzysz, no nie, tam się nie interesuje, to im zabawa, to im to nie.
Komórki, nie?
Kiedyś my jeździliśmy, w Czeremsze był zespół kolejowy, aż w Łowiczu Warszawy występowali, za Warszawą w Łowiczu. O, zespół taki z Czeremszy zajął, ja nie pamiętam, chyba trzecie miejsce my zajęli, Warszawa pierwsze.
To pani w zespole tańczyła czy śpiewała?
Śpiewała.
A pani Janino, coś pamięta pani?
<laughs> Oj, te piosenki, wie pan, już w głowie.
A, rozumiem.
O, a moja koleżanka tańczyła, wojsko było i zespół do tańca był. I ona teraz stęka po szpitalu z nogami. A mówię, Poleczkę tańczyła na scenie. To mówi, co ty myślisz, żeby teraz nie odczujesz? Odczujesz to. O!
Odczuje się, co nie?
No, a teraz nie, teraz młodzież nie przyzwyczajona do pracy, nie przyzwyczajona.
Nic.
Mówi, jakie zamiata czy co. Mówię, to czemu ty sąsiadki nie możesz? A ja i swoje nie będę zamiatać. Ja podatek płacę, niech zamiatają gmina.
A pani Janino, ja jechałem na swojej hulajnodze, to pani pracowała w ogródku, wracam i też pani pracuje. Pani ciągle coś robi.
A ja zawsze coś znajdę pracę. Ja znajdę pracę, ja nie mogę, dla mnie sąsiadki mówią, ty odpocznij chociaż. Nie mogę bez pracy, muszę zająć się.
Zajęcie musi być.
Być, tak.
A telewizję pani trochę ogląda, czy rzadko?
Oglądam, a czemu? Ja gliniarze i policjanty, i policjantki. Najlepiej ich lubię oglądać.
O, moja teściowa też, to ja przypowiem dla mamy.
<laughs> No, takie żywe. O, no, jakby oni prawdę grają to. Bo te teraźniejsze filmy to nie.
Pani mieszka tutaj cały czas w tych Stawiszczach?
W Stawiszczach, tak, i urodziłam się w Stawiszczach, tak.
88 lat.
O, tak, 88 rok poszedł. O, a mam rodzinę, bardzo dużo mam, wie pan, ale w Łukaszenki tu. I bogata, i knajp, i restauracje mają. I mój siostry ciotecznej syn wybudował cerkiew tam, bo to nie sekret, byli rozebrane. Bo i nasza tam była rozebrana. Bo my tam, jak nie było granicy, Połowcy. To za Połowcami tam jest też kaplica, ale był tam i cmentarz nasz został, i cerkiew została nasza.
Nasza.
Drewniana, ale rozebrali na obory wtedy po wojnie.
Czyli po wojnie tam chodziliście, a teraz już nie, bo już...
No, a teraz nas przełączyli po wojnie do Zubacz. Parafia, a jest w Czeremsze, ale my musimy tam być, bo nas wtedy przyłączyli po wojnie, jak zamknęli granicę.
Pani Janino, dla pani lepiej teraz się żyje, czy kiedyś było? Bo kiedyś było ciężko, nie?
Ciężko, ale wesoło, jak to mówili, głodno, chłodno, ale wesoło. Wesele gdzieś, wie pan, to teraz, no teraz też robię, jak u nas wesele. O, i panu nie opowiadała o tych Czeczeńcach. Zaczęła, ja zobaczyła, aha, dzień dobry, dzień dobry. Jak się odwrócili, patrzę, nieznajomi. Ludzie stoją, mężczyzny, cygany, nie cygany. Kobiety siedzą, tam 11 czy 12 ich było. Tak od drogi 2 metry, bo tam pożarowa ta droga była, oni siedzieli. Idę już tak jak szła, bo, ale on mi tak, a później, żeby zamknęła buzię. Tak. Doszła do szosy, będę szybciej szła, ale nie. Może oni koło szosy idą, mogą, a może broń mają. Idę normalnie, dochodzę, i jakaś sąsiadka i kuma moja mówi, kuma, ale jakaś granda siedzi i jej opowiadam. A ona mówi, ja jechała na sycalnię, mnie wojsko zatrzymało i pytało, czy nie ma. Nie widziała nikogo. Ona mówi, że nie. Dawaj my, ten co opiekuje się tą kaplicą, my do jego, on zapomniał komórki. To przyjeżdża, przywozi mamy jedna dziewczyna. Ona komórki na 112, już helikopter lata, już taki i wojsko wszystko. I wie pan, on zaszli oni gdzie? Przeszli na cycalnię tę ulicę Fabryczną, jak o idzie. Przeszli tam z górek i za górkiem siedli, usiedli. Ale ich szybko okrążyli, zabrali. Ale oni, wie pan, To dopiero jak zaczęli chodzić.
To kiedy to było? Kiedy to było? A, dopiero jak zaczęli chodzić. To z 3 lata temu.
Chodzić, No, a tego. I, no, ale mnie dziękowali, wojsko dziękowało, bo oni wynagrodzenie, co to nie zdążyli przejść.
Bo pani to taki dzielny obywatel.
<laughs> No. O, mnie zawsze witają, jak coś, dzień dobry, tak.
Tak, To prawda.
Dziękuję, dziękuję.
I co pani Janino, bo już my nie skończyli tego tematu, że kiedyś było wesoło, nie? Dużo na wiosce ludzi było, wesele, wszystko się bawili.
Bawili się, no teraz też, jak wesele w sąsiadki było zeszłego roku, to nam zawsze wynoszą stół na ulicę. No i zbiera, wie pan, jak nie przyjdą ludzie, gdzie ta wychodzi, czy żeni się. Mówię, a co to on najgorszy był, nikt nie przyszedł odprowadzać go. Jak tam w końcu to ten <laughs> przyszedł, jak muzykant chyba. I mówi, a co wy śpiewacie, a nic nie pijecie? Ja mówię, panie, idzie pan, ja otworzyła okno, tam <laughs> było pusty dom. O, co tyle macie wódki?
A tu sąsiadki przyjechał, to z Bielska chłopak żenił się z nią. Przyjechał, a mój muzykant przyszedł nam, grał, tu 30 osób, piją, śpiewają, wioska trzeszczy. To u nas teraz taki, bo niektórzy z wiosek jak przyjdą, to popatrzą, o, u was taki, my tak zrobimy. <laughs> My tak zrobimy.
No, to bardzo dobrze.
No, Wesoło.
Super tradycja u was. Wesoło.
A do jednej dziewczyny kiedyś tak było. No może z 5, 10. To matka mówi, ja przyszykowała, a co to ona najgorsza, nikt nie przyszedł. A moja babcia kiedyś mówiła też, zaszli i kiedyś pytają, gdzie kluczy dziewczyny. A ona mówi, w sadzie na wiśni, żeby w tym roku wszyscy za mąż wyszli. Pójdą. A żeby siedzieli, a jak która odpowie, żeby siedzieli, wie pan, na tym, to tam na drugie wesele nikt nie zajdzie, nie spojrzy. Tak, tu.
Wychodzi pani na ławeczkę jeszcze?
Nie, nie, ja już mam.
Ale nie, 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 ale w ogóle tak wieczorkami, czy nie?
A siedzimy. Jak Tak, czasem.
Siedzicie, tak? Siedzicie. A, to bardzo miło, dziękuję bardzo.
<laughs> No proszę, nie ma za co.